No cześć, witajcie Hackintoshowcy. Niestety dźwięk mi się nie nagrał, jak robiłem ten unboxing, także będę teraz dogrywał po czasie. Oto przed wami nowy vlog, krótki vlog o tak naprawdę nowym iPadzie i tak naprawdę o rozpakowaniu tego iPada. Jak widzicie, pełen zestaw iPad z klawiaturą i pencilem. Rozpakowujemy go, proszę Państwa. No zobaczcie, jak pięknie jest tutaj się prezentuje. Najpierw zacząłem od instrukcji oczywiście, jak zwykle. A, no i mamy Apple szmatę tak zwaną, czyli ściereczkę Apple'a, którą jakby on rekomenduje jako jedyną do wycierania tego iPada, co jest dość zabawne. No i wreszcie gwóźdź programu, czyli iPad. Zostanie za chwilę rozpakowany właśnie tak. Aha, no i to jest wersja Nano Texture, zapomniałem o tym powiedzieć, czyli tutaj porównuję go ze starym iPadem, wybaczcie, tam jest pęknięta szybka, tym się nie przejmujcie, po prostu zobaczcie, że rzeczywiście tutaj na tym nie odbija się w ogóle światło, ja się nie odbijałem, teraz go włączam, także ta nanoteksturalna struktura, czy tak naprawdę po prostu matowa wersja, właśnie ona jest dostarczana z tą szmatką. Ona występuje tylko w modelu 1 terabajt, więc niestety musicie dopłacić, żeby mieć no, taką fajną rzecz, która w słońcu może czytać, możecie czytać rzeczy różne, nie odbija czy montować. No i tutaj już klawiatura, trochę zmian w tej klawiaturze. Mogę zrobić większą recenzję, jakbyście chcieli, dajcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu. Natomiast na pewno są klawisze funkcyjne u góry, których nie było, jak rozjaśnianie, ściemnianie, no i większy też trackpad, też poziom głośności można z klawiatury teraz ustawiać, no wszystkie takie jak na klawiaturach do komputera. No i wreszcie ostatni gwóźdź programu, czyli Apple Pencil. Można powiedzieć wersja, chyba to jest druga, Apple Pencil Pro 2, no tam siła nacisku, no różne bajery, można też naciskać go i wtedy pojawiają się nowe funkcje. No i tyle, no jak widzicie, tak to wygląda, taki fajny zestaw. Dajcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało, a już w następnym odcinku przyjrzę się nowym MacBookom Pro. Trzymajcie się, dzięki, cześć!